Dzień dobry Państwu, witam serdecznie dzisiaj. Chciałbym zaprosić do wspólnej inwestycji. Proszę Państwa, ja na wcześniejszych filmach pokazywałem, prawda, wynalazki naszej firmy, a tutaj też naszej firmy, przede wszystkim naszej firmy, to jest, proszę Państwa, nowy prototyp. No i oczywiście prototyp to on jest prototypowy, w związku z tym wiadomo, że będzie działać, ale jeszcze nie działa, bo to prototyp. Ale ja Państwu mogę objaśnić, bo to jest bardzo dobry w ogóle prototyp, nasz prototyp, własny. I teraz on jest, proszę Państwa, dostosowany do obecnych warunków. I tutaj zarówno, prawda, tych lewych, jak i prawych, czyli po prostu politycznych. I teraz chciałem Państwu pokazać, jak to funkcjonuje. Otóż to jest, proszę Państwa, rozwiązanie, który my tu zrobiliśmy obliczenia. To jest wszystko policzone. Tutaj jest kalkulator, prawda? On jest prawdziwy. I to jest wszystko policzone odpowiednio. To jest rozwiązanie dla przedsiębiorców, którzy posiadają 69 pracowników albo więcej, prawda? Bo przy mniej to już się troszeczkę nie opłaca. I teraz już tłumaczę, proszę Państwa, o co chodzi. Otóż dzisiaj jest już tak, że nie można, prawda, tych wszystkich pracowników w jednym miejscu. Jak ktoś ma taką fabrykę i stołówkę, prawda, no to jest problem, bo mamy tych pracowników 70 osób, prawda, i tutaj mamy 8 godzin, co nam daje 480 minut, więc jak to podzielimy, to wychodzi średnio, że ten pracownik, proszę Państwa, może jeść 6,85 minuty, ale minus 1, bo ten ostatni jak wychodzi, to trzeba firmę zamknąć. W związku z tym, jak zaczynają jeść o 8 rano, to średnio wychodzi 69 osób. I jak to działa? To jest, proszę Państwa, bardzo proste, tylko to jest prototyp właśnie i tu jest takie coś. Tu jest, proszę Państwa, podgrzewacz specjalny. My go tutaj wkładamy i zapalamy ten podgrzewacz przy użyciu takich tutaj narzędzi, które będą w zestawie. I to się nagrzewa w środku, bo to będzie, prawda, metalowe, bo teraz nie można podgrzać, dlatego ja Państwu nie mogę tego pokazać, bo to jest papierowe, prawda? No to by się wszystko spaliło i wtedy nie można by było Państwu pokazać tego. I teraz tak, tu będzie taki też element, on jest bardzo ważny, bo on propaguje ciepło i te ciepło tam się rozchodzi. I tutaj będzie takie coś, tylko ja to po prostu muszę jeszcze przytrzymać, gdzie takie naczynie metalowe, ono się będzie trzymało normalnie, tylko ja po prostu muszę tu o tak przyłożyć, ale tym nie mogę przyłożyć, tylko o. I teraz jest dobrze. I teraz tak. I gotujemy zupę, prawda, ale to się podgrzewa. Zupa jest w tym drugim garku I wiadomo, że nie można gotować zupy stale, bo będzie niedobra, na przykład jak jest rosół. To rosół nie można przegotować. To w takim razie bierzemy ten rosół, wlewamy tutaj do środka i tam jest taka propagacja tego rosołu wewnątrz, prawda? Jak on się ale on się podgrzewa, on się tylko punktowo podgrzewa i jak się go dolewa, to ciepły rosół, ale nie za gorący, bo tutaj są takie dziurki, które chłodzą, on przelatuje do tego talerza i myśmy to, proszę Państwa, obliczyli, nawet mamy taką specjalną podstawkę, to jest doskonała epoksydowa żywica, ona w zimie chłodzi, a w lecie grzeje, albo odwrotnie, już nie pamiętam, ale to jest nieistotne. Ważne, że to tutaj stoi, prawda, i tam nie transferuje. I teraz tak, ten rosół wlewany tutaj jest doskonale cedzony też, to jest bardzo ważne, prawda, że nie, że, prawda, jeden dostaje kurczaka i tam wpadnie, tylko dostaną tylko takie odłamki tego zwierzęcia, które mogą przełknąć na szybko, bo mamy, przypominam Państwu, 6 minut 85 na jednego pracownika. I teraz tak, to się wszystko przelewa, wlewa i zobaczcie, tędy po prostu ścieka do tego talerza. Tutaj mam taki miernik, który też to mierzy, żeby było odpowiednio i pracownik naciska, pobiera i wtedy idzie na stołówkę. A w międzyczasie możemy załadować następny i z tym wszystkim doskonale mieścimy się w czasie. Także zachęcam Państwa bardzo serdecznie, bo urządzenie jest doskonałe i to jest to, co może Wam pomóc. Jeżeli macie więcej niż 69 pracowników, to ten prototypowy zestaw, jak już będzie gotowy, znajdzie na pewno zastosowanie we wszystkich polskich porządnych firmach.